Witajcie, jeśli ktoś z Was śledzi mój kanał od początku, z pewnością kojarzy test mojego byłego samochodu Mercedesa W210 E55 AMG. Dla mnie to ogólnie zaskakujące, że ten film na dzień dzisiejszy ma już ponad 600 tysięcy odsłon, ale fakt faktem, cóż to był za samochód, kawał solidnej, świetnej maszyny. Może go nawet kiedyś odkupię. Jednak dziś pójdźmy w drugą stronę, W210 w majonezie. E55 AMG przedstawiałem Wam jako taką najtańszą opcję do atakowania 300 km na godzinę. W tym przypadku mamy jak najwięcej komfortu za jak najniższą cenę. Oto Mercedes W210 E200 CDI w konfiguracji Berliner Taxi. Przed Wami autentyczna, oryginalna berlińska taksówka z przełomu wieków. Podczas gdy w 1998 roku ludzie w Berlinie bawili się jeszcze na Love Parade, w fabryce Mercedesa z taśmy zjechał właśnie ten konkretny egzemplarz. W210 często niedoceniana jest za blachę i przez to jest dość tania. Mimo wszystko jest to samochód bardzo wygodny, trwały i przyjazny w eksploatacji. Co ciekawe, egzemplarz, który oglądacie, jest fabrycznie bardzo dobrze wyposażony. Warto też wspomnieć, że prezentowany egzemplarz udostępnił mi do filmu Filip, który ma bardzo ciekawe hobby. Otóż kolekcjonuje on taksówki i tylko Mercedesy. Zresztą sami możecie obejrzeć jego strony Classic Taxi na Facebooku, czy też filip.spiewak na Instagramie. To dopiero zajawka. No ale co by wam tutaj takiego oryginalnego i kreatywnego opowiedzieć o wyglądzie zewnętrznym okulara w majonezie? Samochód jest bardzo opływowy, ale generalnie wszyscy znacie tą linię, te kształty, te wszystkie przetłoczenia. Ogólnie to wersja taxi oprócz koloru niczym nie różni się od takiej normalnej cywilnej wersji oka. Niby taki budyniarz, ale zobaczcie, ile razy on wam w zasadzie pomógł. Zawiózł do pracy, gdy mieliście auto w warsztacie, podrzucił komfortowo na ważny egzamin, rozmowę o pracę, a może po prostu odstawił do domu po hucznej imprezie. Smaczkiem prezentowanego egzemplarza są pozostawione jeszcze niemieckie naklejki Fanty czy też klubu ADAC. Nie wiem, czy to czujecie, ale to wszystko wydaje się takie naprawdę bardzo spójne. Okej, no po wielu latach wiadomo, pojawią się tutaj jakieś drobne ogniska korozji, ale za jakiś czas na waszych twarzach też przecież pojawią się zmarszczki. Spójrzcie na to w ten sposób.
Jeśli chodzi o środek, to znajdziemy tutaj naprawdę niezłe wyposażenie. Jest tutaj manualna klimatyzacja, 4 elektryczne szyby, alarm, ale na przykład też ASR, tempomat. Przednie fotele są podgrzewane, a fotel kierowcy regulowany jest, proszę bardzo, elektrycznie, nawet zagłówek. I co ciekawe, co mnie bardzo zaskoczyło, jest tutaj w wersji taxi regulowana elektrycznie w dwóch płaszczyznach kierownica. Ponadto podróżuje się tutaj naprawdę bardzo wygodnie. Fotele są miękkie, takie obszerne, a poprawną pozycję za kierownicą znajdzie tutaj naprawdę każdy. Poza tym mamy tutaj jeszcze też kilka takich taksówkarskich bajerów, ale to później wam je pokażę. Samochód ten jest taki sprawiedliwy, miły i naprawdę przyjemny. To trochę tak, jakbyśmy poszli w odwiedziny do dziadka, siedli na tapczan, a ten częstowałby nas cukierkami Werther's Original i zaczął spokojnie opowiadać jakieś ciekawe historie, jak to było kiedyś. Jeśli chodzi o silnik, to pod maską tego samochodu mamy już CDI-ka o pojemności 2,2 litra, moc 102 konie mechaniczne, a moment obrotowy 235 Nm. Jednak właściciel mi mówił, że podobno całkowite stężenie budyniu w majonezie byłoby tutaj w przypadku wersji e220 diesel, czyli wolnossący dieselek, ale osobiście uważam, że taki słabszy CDI pasuje tutaj naprawdę wybornie. Samochód ten mamy skonfigurowany z automatyczną skrzynią biegów, więc przyspieszenie do setki wynosi tutaj 13,9 sekundy, a prędkość maksymalna 183 km na godzinę. Są tacy, którzy uważają, że podobno przykładowo moją prywatną A6 2.0 TDI 190 koni absolutnie nie da się jeździć, że to jest straszny muł i generalnie ten silnik w tym samochodzie to taki żart inżynierów. To kurczę, jak to jest, że kiedyś Passaty czy takie okulary miały 100-130 koni mechanicznych, a ludzie jednak dawali radę tym jeździć. I to na co dzień. <gasps> Niesamowite, nie? No ale w każdym razie przyjrzyjmy się jeszcze temu naszemu okularowi z bliska, jak to wszystko wygląda, a później czas na jazdę próbną.
No to zacznijmy sobie od zewnątrz. Budyń, majonez, jak zwał, tak zwał. Proszę bardzo, nalepeczka Fanty, niemiecka, ADAC, Mercedes-Benz Berlin. Ach, otwórzmy sobie bagażnik. Klapa jest na takich sprężynach, ładnie odskakuje, szybciutko. Bagażnik jest spory. W sumie nie wiem, no nic specjalnego, tak jak w normalnym okularze. Przejdźmy sobie dalej. Stylowe kołpaczki. Koło nie za wielkie, żeby był komfort. Zakaz palenia. Wersja Classic, ale bardzo napasiona. Co ciekawe, można było zamówić wersję Avantgarde, która była praktycznie ogórkiem, albo wersję Classic, tak jak tutaj, która ma całkiem niezłe wyposażenie. Zobaczmy sobie tutaj niemiecki kogut. Jak widzicie, TIF, tak go się ściąga. Ciężko jest to sobie zrobić jedną ręką, ale go ściągniemy. Ja nie mam licencji taksówkarza, nie chcę mieć przypału. Odkładamy. Teraz sobie może posłuchajmy, jak zamykają się tutaj i otwierają drzwi. Bardzo ładnie, nie ma tutaj żadnego jakiegoś niepożądanego dźwięku. Boczek tutaj jest jedynie twardy, a tak to miękkie wykończenie, drewno prawdziwe. E55 AMG, ten element akurat jest miękki. O, popielniczka. No, nieładnie było palone. Jest przecież tutaj znak, że nie wolno palić. Dobrze znacie ten widok, jak wsiadacie do taksówki. To właśnie jest tak. No ale idziemy do przodu. Drzwi z przodu otwierają się i zamykają bardzo ładnie. Jednak troszkę można byłoby tutaj podregulować zamek, bo trzeba troszeczkę nimi mocniej trzasnąć. Boczek drzwiowy tak jak z tyłu. Tutaj u góry wszystko miękko wykończone. Tutaj twardo. Elektrycznie regulowany fotel z pamięcią, kierownica. 4 poduszki powietrzne. Tak wygląda miejsce kierowcy. Właściwie miejsce pracy taksówkarza. No to przecież taksówka.
Fotele bardzo wygodne, bardzo mięciutkie. Zagłówek jeszcze jest regulowany w ten sposób. No ale wejdźmy sobie do środka. Tak to wygląda z perspektywy kierowcy. Pionowe szyby, widoczność rewelacyjna, szczególnie w lusterku, też taki feature taksówkarski. Jak słyszycie, jak się opieram, jak skórę słychać. Ale nie wiem w sumie, czy to jest prawdziwa skóra. Jest ona nawet po środku tutaj tak perforowana. No ale nie wiem. Liczniki. Wszystko wygląda tutaj prosto. Ergonomia bardzo dobra. Kierownica. W konfiguracji taxi nie jest ona akurat skórzana, ale jest bardzo mięciutka, zwróćcie uwagę. Idźmy dalej. Tutaj kolejny licznik, taksometr, konsola środkowa. Jak widzimy, jest tutaj praktycznie pełen zestaw guzików, czy to na konsoli, czy tunelu. Tutaj chyba powinien być jeszcze guziczek od rolety z tyłu. Ale co, grzane fotele, alarm. Bardzo cicho działa tutaj centralny zamek. Idąc dalej, klimatyzacja manualna, ale dwustrefowa. Bardzo mercedesowsko. Oryginalne radio. To w sumie nie wiem za bardzo, co to jest. Prawdopodobnie jakieś urządzenie do porozumiewania się pomiędzy taksówkarzami, bądź też CB radio, ale nie jestem pewien. Tutaj mamy popielniczkę i w niej panel do ogrzewania postojowego. Bardzo ładnie. Pełen pakiet guzików. Jest chyba ich tutaj więcej niż miałem w E55 AMG. Tego guzika nie miałem. Taxi. Tutaj w Mercedesie E55 AMG może być też guzik do usztywniania zawieszenia, ale ja akurat tej opcji nie miałem. Też jeszcze taki guzik. Nie wiem, napiszcie w komentarzu, do czego służy. Ja nie mam pojęcia. Kolejny jakiś schoweczek. Podłokietnik. Mięciutki. Tu jakieś takie dodatkowe pokrętła.
Może to dlatego, że jest on wentylowany albo coś. Zwróćcie jeszcze uwagę, jaki tutaj jest nawet amortyzator niesamowity. Fotele mają pompowanie. Tak jak już wcześniej mówiłem, tym autem jeździ się naprawdę bardzo komfortowo. Tutaj mamy uchwyt, prawdopodobnie na Nokia 6310. Bardzo dobry telefon. Bardzo długo trzymała bateria. Schowek miękko wykończony. I kolejne jakieś urządzenie. To nawet sam właściciel nie wie, do czego służy. Jest tutaj jeden guzik. Nie, wszystko wytłumaczcie mi w komentarzach. Szarpnijmy sobie może boczek drzwiowy. O kurczę. Nic tutaj się nie rusza, nie trzeszczy. Generalnie prawie wszystko w tym samochodzie jest miękko wykończone. Nawet tutaj mamy materiał. Tablica rozdzielcza mięciutka. Tutaj też mięciutko. Tu twardy plastik, ale ładnie spasowany. Nic tutaj nie trzeszczy, wyobraźcie sobie. Samochód ma generalnie 310 tysięcy kilometrów przebiegu. Wiem, że to jest dość mało jak na taksówkę, ale podobno ten konkretny egzemplarz gdzieś bardzo długo stał, jakiś dłuższy okres czasu, że jeszcze nawet teraz jak się nim pojedzie na myjnię, to spod uszczelek wypływa pełno syfu. Tutaj jeszcze podsufitka, lampka z tyłu, z przodu. Zwróćcie uwagę, jak płynnie, jak ładnie wyłączają się i włączają żarówki w tym samochodzie. No proszę. O, to Niemiec nie przemyślał, jak to montował, no. Zawsze w starszych Mercedesach zwracam uwagę na te welury na dole. Są one naprawdę świetnej jakości. Proszę bardzo, aż widać ślady, jak przejedziemy po nich. No kiedyś inaczej się robiło samochody niż teraz. Teraz taki welur to pewnie jest zrobiony z jakichś zmielonych rurek plastikowych. No ale nieistotne. No i tak W210 w konfiguracji Berliner Taxi wygląda. Myślę, że teraz czas na jazdę próbną. Dał mi tu jakiś fajny kawałek, ale prawa autorskie. Jedziemy. Jazda taką W210 jest bardzo relaksująca i w sumie można nawet powiedzieć, że odprężająca. Delikatny dźwięk mercedesowskiego dieselka w połączeniu z miękkimi i wygodnymi fotelami powoduje, że nawet chce nam się troszeczkę spać. Kurczę, jeszcze ten mercedesowski zapach, ale jest on tutaj troszeczkę inny niż w E55 AMG. Wy pewnie jak oglądacie to wnętrze na filmie, to wydaje wam się, że pachnie tutaj bardziej petami, ale to nieprawda. Panuje tutaj zapach takiego dojrzałego Mercedesa. Auto ma już 21 lat na karku, więc zaczyna pachnieć jak W124. W123 natomiast, to jeszcze wyższy poziom doznań zapachowych, taka altanka w wakacje, to też ma swój klimat. Samochód generalnie jest ładnie wykonany, materiały są wysokiej jakości, naprawdę super spasowanie. Może to być zaskakujące w tak tanim, używanym aucie, ale naprawdę jest bardzo dobrze. Nawet nic nam tutaj się nie odzywa na wertepach. Zawieszenie wydawałoby się, że będzie tutaj niesamowicie miękkie i ogólnie jest miękko zestrojone, ale bez przesady. Nie ma tutaj takiego uczucia, że płyniemy statkiem. Układ kierowniczy, choć precyzyjny, to trzeba się tutaj naprawdę nakręcić kierownicą, by nawet delikatnie tym samochodem skręcić. To kierownicą również trzeba skręcić, nie, o połowę. O połowę. Chyba wyszło trochę jak na reklamie rankomatu, czy tam rękomatu. Nieistotne. Jeśli chodzi o skrzynię biegów, to zamiast rękomatu mamy tutaj automat, który pracuje naprawdę pięknie. Okej, auto nie jest sportowe, oceniam je raczej przez pryzmat normalnego użytkowania, normalnej jazdy. W ogóle kiedyś nigdy nie powiedziałbym, że W210 da się lubić, ale po zakupie E55 AMG naprawdę niesamowicie polubiłem te samochody. Ta prosta deska rozdzielcza, pionowe szyby, ekstremalnie wręcz poprawna ergonomia, fajne wyciszenie, wygoda. Okulary są naprawdę fajne, solidne, poza tym tanie w zakupie i eksploatacji. No to co, teraz wybierzemy się okularem na niemiecką autostradę. Ja wiem, to trochę tak jakby pchać jakąś stuletnią babcię na skoki spadochronowe. No ale co to, solidny Mercedes, trochę fantazji. Niech jeszcze chociaż raz poczuje się młodo. Autostrada A11, kierunek Berlin. No więc mijamy przejście graniczne w Kołbaskowie. Jeszcze mamy ograniczenie. 120 km na godzinę. Wiatr, jak widzicie, jest boczny z lewej strony. Może nie mamy dzisiaj GPS-u, ale włączymy sobie inny licznik. 2,50 zaczynamy. I możemy cisnąć.
150, 160 z gracją, 170, tutaj będzie pod górkę, także trzeba uzbroić się w cierpliwość. Mam nadzieję, że górka spowoduje najmniejsze straty. No cisnę do oporu. No to jeszcze raz 170. O, kolejny bieg. O, 177 gdzieś już było. Ale licznik bije. 8, 8,10, 8,20. No. No musimy tutaj przyhamować. Ktoś wyprzedza z przyczepką. Bardzo dzisiaj ładna pogoda. No i jeszcze raz kickdown. Jak widać. I lecimy. Lekko w tunelu aerodynamicznym pociśniemy. I lewy. No tutaj jest non-stop tak pod górkę. Ale cierpliwości. Czuję, że ma potencjał. No tu lekko z górki.
O, 175. 180. No, lecimy majonezem 180. Ale zobaczymy jeszcze. Mamy już 17. Jak widzicie, i tak jesteśmy najszybsi dzisiaj. Najszybsi. Nie najszybsi. Co ja mówię? Ale to wina emocji. Ale miota tirem strasznie. No 180. Ale przyjemna jazda, przyjemnie się jedzie. Można tak lecieć. Dobra, już pod górkę. Nie ma sensu dalej próbować. Gdzieś tak 182 km na godzinę były. Lekki boczny wiatr. No więc tak to mniej więcej wygląda. No i dobra, ja już zawróciłem. Miejsce tego okulara niech będzie już w Polsce. No i jak widzieliście, próba zakończyła się pomyślnie, bez niespodzianek. W ogóle dla mnie zero stresu. W210 najszybciej według GPS-u jechałem 291 km na godzinę, a na tym konkretnym odcinku 287, więc wiedziałem, że ta próba będzie czysto rekreacyjna. Takie E200 CDI technicznie nie jest wysilone chyba pod każdym względem. Kaszka z mleczkiem. 200, 250, 300 km na godzinę, nie ma problemu, jedziemy dalej, licznik bije.
Licznik bije 34 zł już. Trzeba to szybko wyłączyć. Adrenalina skacze. Tylko szkoda byłoby tak ciągle gonić ten konkretny silnik, ale jak zdrowy i dobrze serwisowany, to i będzie latał. No i taki jest Mercedes W210 w specyfikacji berlińskiej taksówki. Raz może być dziadkiem, który opowie tobie jakąś ciekawą historię, a innym razem wiernym pomocnikiem, który odstawi cię do domu po zakrapianej imprezie. Pozdrawiam, trzymajcie się i do następnego odcinka. Na razie.